Dzień dobry, witam z pięknego miejsca. Jak widać, jesteśmy w terenie. Ekipa jeszcze śpi, bo jest wcześnie rano. My z Saigonem już po spacerku. Kawka się robi. Siedzieliśmy dość długo. Za chwilę będę pił swoją pyszną kawkę. Długo siedzieliśmy, bo i raz, że mecz Polska-Niemcy piłki nożnej kobiet, dwa, jakiś tam koncert był, a potem żeśmy sobie tak pochillowali, więc nie jest dziwne, że ludzie jeszcze śpią. Ale super było, słuchajcie, pogoda jest przepiękna. Ludzi dużo mniej niż zawsze, ale my tu mamy takie odludne miejsce, więc nie przeszkadza nam w niczym. Nie wiem, czy bobra nie widzę w wodzie, bo tu jest wszystko możliwe. No cóż, dzień wygląda następująco. Muszę odpalić jeepa, który stał dość długo, bardzo długo. No i padł akumulator, więc Turan dzisiaj będzie służył jako dawca. Mam specjalny przyrząd do odpalania akumulatorów, ale tam jest ciężko podejść kablami, bo tam jest przeróbka na szybkie złącze, a nie bardzo jestem w stanie zadziałać takim urządzeniem do rozruchu. Myślę, że sobie poradzę. No i trzeba zaliczyć przegląd techniczny. Jak już to ogarnę, wrócę do chillowania. To co? Trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało, a ja idę nadzorować swoją pyszną kawkę. No to nara.